Ten stok jest usytuowany w centrum miasta. Na stoku znajdują się trzy wyciągi. Jeden długości 500 metrów, taśma dla początkujących długości 100 metrów i wyciąg taki krótki orczyk długości 150 metrów.
Stok jest bardzo fajnie przygotowany, bardzo nie jest nawet stromo. No i w sumie bardzo, bardzo nam się dobrze jeździ.
Ja pierwszy raz mam na nogach narty w ogóle, ale jakoś fajnie.
Jest snowtubing, kółka dla dzieci, jest barek, jest wypożyczalnia nart. Ruszamy z inwestycją już od wiosny, budową hotelu, zaplecza gastronomicznego, profesjonalnej wypożyczalni nart. Stok jest bardzo rodzinny, także od najmłodszych dzieci do babci i dziadka mogą całe rodziny jeździć.
Przyjeżdżamy tutaj właściwie 2-3 razy w tygodniu. Wspaniałe są warunki narciarskie, bo jest bardzo dobry śnieg zmrożony i on bardzo dobrze nosi, także nie ma żadnych problemów.
Fajna górka, fajnie się jeździ. Tobie, Olaf, podoba się?
Tak, bardzo dużo ludzi, bardzo fajnie.